Kamperowizja, Wojciech Majewski, witam. Zima. Zima dla kamperów nie zawsze jest przyjazna, a więc po pierwsze w tym programie o tym, jak przetrwać zimę, jeżeli zostawiamy kampery i czekamy na wiosnę, ale także o tym, jak eksploatować zimą kampery, bo przecież na narty, na deski często wyjeżdżamy właśnie kamperem. Dziś w programie także spotkanie z Tomaszem Czopikiem, to rajdowy samochodowy mistrz Polski, ale wielki fan kamperowania od lat. Będzie także informacja, co w internecie mówi się o kamperowaniu, które przygotowuje jak zwykle Bożydar Pająk. Zapraszam.
Jak się jeździło w rajdach, to się miało, albo się pożyczało, albo się miało własny kamper jako ten mobile home na strefie serwisowej. Tak samo było u mnie. I ja kiedyś tak sobie jakoś upatrzyłem to mieszkanie w tym mobile home po jakimś spaniu w nim, że stwierdziłem, że spróbuję. I pierwszego kampera ja pożyczyłem w Niemczech w 2002 roku. I pojechałem do Niemiec, tam pożyczyłem kampera na 3 tygodnie z małymi dziećmi. Strasznie fajna przygoda była. Wtedy już na zachodzie te kamperowanie było oczywiście już bardzo popularne i pamiętam, że ten, który nam wynajął kampera, ta firma, to oni mieli chyba coś 1000 kamperów. Cała wioska była w tych kamperach. I potem już kupiłem kampera rok później, którego używałem w rajdach, no ale też jeździłem, jak tylko się dało. W tej chwili mam trzeciego kampera, takiego już wymarzonego. Kamperem zjeździłem największe przełęcze w Alpach, na przykład Stelvio. Byłem jedynym kamperem na Stelvio. Urwałem lusterko z prawej strony, pamiętam, o skałę. Faktycznie jazda kamperem po takiej, tak samo jak transforgarska trasa w Rumunii. Te przełęcze z tymi nawrotami, droga troli w Norwegii. Przejechałem całą Norwegię, Finlandię i Pribałtykę przejechaliśmy kiedyś. I muszę powiedzieć, że trafiliśmy z pogodą w Norwegii i na pewno to była najpiękniejsza krajobrazowo wycieczka kamperem. Ja jestem zawsze zachwycony, jak dany kraj podchodzi do kamperowania, jakie są możliwości.
Pierwsze wyjazdy to były takie trochę takie na wariata, bo potem dopiero zrozumiałem, na czym polega zimowe kamperowanie. Więc albo się musisz zdecydować na dobry kemping zimowy, które są w Alpach. Świetne kempingi są we Włoszech, w Austrii, w Szwajcarii. One nie są tanie, natomiast są luksusowe, wręcz nawet koło Toblach jest taki kemping, gdzie nie wjedziesz na kemping, dopóki nie przejdziesz przez myjnię, żeby czystym kamperem już zaparkować. To jest kapitalne, z pięknymi, jak spa czterogwiazdkowe, toaletami i tak dalej. W Szwajcarii znowu są bardzo dobre zimowe kempingi, gdzie podwożą ci butle, czyli właściciel kempingu podrzuca butle, żebyś swoich nie używał do ogrzewania. I z tym się właśnie wiąże druga część mojej odpowiedzi, czyli takie kamperowanie na dziko. Musimy pamiętać, że w zimie gaz wychodzi błyskawicznie. Jeżeli jest poniżej -5, to butla, taka typowa butla 12-kilówka to starcza na 2 dni. Jeżeli się normalnie funkcjonuje, to znaczy się kąpiemy i gotujemy coś i o tym trzeba pamiętać. To jest największa bolączka kamperowania zimowego, że musimy pamiętać o tym, że nagle nam może zabraknąć gazu. Zimno się wtedy robi niestety błyskawicznie. W ogóle różnica między, często widzę, że jest różnica między kamperem zimowym a letnim. Ta różnica jest minimalna, to dalej jest cienka ścianka. Można mieć podwójną podłogę, można mieć różne rzeczy, ale po prostu kamper się wychładza błyskawicznie, nie ma o czym mówić.
Przede wszystkim wyjazd zimą łączy się z tym, jak w osobówce, musimy mieć zimowe opony, <laughs> to bez dwóch zdań. Jedziemy gdzieś w góry, no to pasuje, żeby zabezpieczyć jakieś łańcuchy, bo też wyjazd może być kiepski. Część kamperów, które w tej chwili na przykład my mamy w ofercie, posiadają napęd na 4 koła. To jest też dobre rozwiązanie, jeżeli ktoś myśli o kamperze faktycznie stricte jakimś takim zimowym bądź przełajowym, gdzie tam ma zamiar jechać, nie wiem, do Maroka czy jakieś ciężkie tereny, gdzie nie ma takich prostych dróg jak u nas. Generalnie kamper zimowy, choćby ten, przy którym tu stoimy, to jest kamper, który ma podwójną podłogę, która jest o wiele cieplejsza, ściany z XPS-u, okna ramowe. No i generalnie w standardzie ma już ogrzewanie zbiornika wody szarej, ponieważ tylko ten zbiornik jest poza kamperem. Zbiornik wody czystej jest w kamperze, więc temperatura tego zbiornika, jeżeli ten kamper użytkujemy, no jest na plusie, więc tam na nic nie zamarznie. Natomiast niezbędne jest ogrzewanie zbiornika wody szarej i instalacji odpływowej z każdego jednego odpływu i syfonu, który w kamperze mamy.
O ile te kampery nowe, które są już zimowe, to wszystko mają, o tyle kampery, które zostały wyprodukowane jako no nie do końca zimowe, nie mają tych rzeczy, jest to wszystko do dołożenia. Żeby dołożyć ogrzewanie zbiornika wody szarej do kampera, no to nie jest to jakaś filozofia kwantowa. Jest to możliwe do zrobienia dwojako. Można to zrobić, zamawiając konkretny zestaw od danego producenta i my to robimy jak najbardziej, bądź można zrobić specjalne ocieplenie z pianki XPS, do tego podgrzewana grzałka do tego zbiornika. No i wtedy ta woda nie zamarznie. Tak jak mówiłem, jeszcze muszą być te wszystkie rury i syfony również zabezpieczone i owinięte jakąś termomatą bądź drutem 12-woltowym, który też jest taki, że powiem, termiczny. Instaluje się to na panelu, gdzieś koło panelu sterowania w każdym kamperze, żeby to było ładne, intuicyjne i dostępne. Wyjeżdżając kamperem na zimę i chcąc się nim cieszyć na zimę, no ważne jest zadbać o temperaturę w tym kamperze. Są na to dwa rozwiązania, nawet trzy rozwiązania. Jednym rozwiązaniem jest to, że po zabawach na stoku bądź wyjechaniu gdzie indziej, no fajnie było, żeby wrócić do kampera ciepłego, nagrzanego, który faktycznie nas wita, a nie musimy go grzać przez pół godziny. Możliwością tego jest zostawienie ogrzewania na 14-15 stopni w kamperze i wyjście sobie na stok, powracamy, włączamy ogrzewanie na 30, na tam 25 stopni i ten kamper nam szybko się dogrzewa. Generalnie jest to takie rozwiązanie, które wymaga od nas jakby takich pewnych procedur i musimy do tego kampera podejść, odkręcić sobie to ogrzewanie. Natomiast są kampery i jest możliwość dołożenia pewnych systemów, które są w dzisiejszym świecie takie dostępne. No, o systemach smart mówimy, które są z aplikacją połączone, gdzie można zamontować system, gdzieś się bawimy na stoku, gdzieś gdziekolwiek i włączamy sobie to ogrzewanie przez aplikację. To też można zamontować w kamperze. W tych kamperach, na przykład tym to aktualnie jest. Natomiast jest to system, który nam pozwala się komunikować z kamperem zdalnie, bez obecności przy nim, no i możemy sobie tą temperaturę zdalnie ustawiać jak chcemy i kiedy chcemy. Jeżeli się wybieramy naprawdę w grube temperatury, po minus 20, minus 25, dobrze jest mieć też zamontowany system ogrzewania gazu na reduktorze, który też z odpowiednią aplikacją sparowany pozwala nam się włączać i wyłączać w odpowiednich temperaturach. Zapobiega to zamarzaniu gazu i przykrym niespodziankom, kiedy sobie w nocy śpimy, a tu nagle nam gaz się odcina, bo nam zamarzł reduktor. Warto jest wozić awaryjną butlę ze sobą, bo nie zawsze jest do niej dostęp. Natomiast dobrym rozwiązaniem są też systemy zbiornikowe gazu do napełniania, tak zwane gazbanki różnego rodzaju, montowane pod samochodem, montowane wewnątrz pojazdów w odpowiednich lukach, które po prostu działają na zasadzie podjeżdżania pod stację benzynową, tankujemy gaz i ten gaz w ten sposób używamy. Myślę, że po takim dniu spędzonym na stoku przy minus 10 stopniach, ta temperatura optymalna 21-22 stopni w kamperze definitywnie na pewno każdemu wystarczy. I ten kamper, czy to jest alkowa, czy to jest integra, czy to jest, że tak powiem, półintegra, na pewno zostanie dobrze docieplony w każdym miejscu, gdzie śpimy, bo te rury są tak rozprowadzone, że generalnie są wokół łóżek, są na alkowie, są przy nogach, więc to ciepło nie ucieka nam od razu do góry, bo te rurki są rozprowadzone i w otwory do rozprowadzania powietrza u samego dołu.
Cześć, jak widać zima do nas zawitała i ten okres dla naszych samochodów i przyczep kempingowych jest dość trudnym okresem i chcieliśmy Wam pokazać, jak właśnie te nasze ukochane pojazdy przygotować do tego trudnego momentu. No przede wszystkim musimy zadbać o instalację wodną oraz o prąd, o akumulatory. W przypadku akumulatorów, no tutaj możemy oczywiście skorzystać, jeżeli mamy taką możliwość, z podpięcia zewnętrznego prądu i regularnie dbać o naładowanie akumulatorów lub po prostu je zdemontować, przenieść do ciepłego miejsca i korzystając z ładowarek automatycznych dbać właśnie o to utrzymanie tego wysokiego napięcia. Jeżeli chodzi o instalację wodną, no tutaj oczywiście musimy przygotować nasze pojazdy do niskich temperatur, do mrozów. Jak to wygląda w praktyce, to zademonstruję w środku, także zapraszam. Zaczynając od instalacji wodnej, oczywiście musimy całą wodę z naszej przyczepy zrzucić, pozbyć się jej. W tym celu musimy zacząć od zbiornika wody czystej i po prostu go otworzyć, tak żeby cała woda nam się zlała pod przyczepę. Zbiornik umiejscowiony jest tutaj pod kanapą. W środku znajduje się korek, który musimy podnieść i pozwolić, aż cała woda spłynie pod przyczepę. Zbiornik wody czystej jest już pusty, natomiast w instalacji nadal może znajdować się woda, dlatego w każdym pojeździe są jeszcze specjalne zawory, tak jak tutaj, które powinniśmy otworzyć i zrzucić tę wodę również z całego układu wodnego, a następnie dobrze jest pozostawić wszystkie baterie w pozycji otwartej, tak w pośrodku pomiędzy ciepłą a zimną wodą. Chodzi o to, aby woda, która tutaj w tych plastikowych bateriach się znajduje, po prostu nie zamarzła i nie uszkodziła. Oczywiście musimy również pamiętać o wodzie, która znajduje się w bojlerze i w tej przyczepie mamy tak zwany zawór Frost Control, który zadba o to, że automatycznie zrzuci tę wodę, jeżeli temperatura spadnie w pobliże zera. Ale aby zrobić to ręcznie i nie czekać na automat, wystarczy przekręcić ten zawór i cała woda z bojlera spłynie nam pod przyczepę. Kiedy już jesteśmy pewni, że w naszym pojeździe kempingowym nie ma wody, zadbajmy również o to, aby lodówka przez cały okres zimowania się wentylowała, czyli możemy ją zostawić w takiej pozycji uchylonej, wówczas ta cyrkulacja powietrza sprawi, no, że tutaj żadne przykre zapachy nie pozostaną. Jeżeli będziecie pamiętać o tych kilku prostych czynnościach, to możecie być spokojni, że na wiosnę znów będziecie się cieszyć z eksploatacji, zwłaszcza bezawaryjnej waszego pojazdu. No, tutaj zwracam szczególną uwagę właśnie na niepozostawianie wody, bo oczywiście w przypadku mrozu może uszkodzić nam baterię, boiler czy całą instalację wodną. Także te kilka ruchów sprawi, że unikniemy tych przykrych niespodzianek na wiosnę.
Mówiąc o zabezpieczeniu instalacji wody czystej, pamiętajmy, że mamy w ofercie specjalnie płyny, Którymi można zalać taką instalację i być w 100% pewny, że nic nie zamarznie nam przewody, a przede wszystkim boiler. Albo spuścimy wodę i wysuszamy z instalacji wody czystej, albo zalewamy tym właśnie płynem. Jak faktycznie nie korzystamy porą zimową z naszej przyczepy czy kampera, warto ją zabezpieczyć pokrowcem. Pokrowce są specjalnie uszyte pod kampery, po to, żeby można było otworzyć sobie bok i wejść do tego kampera, jeżeli potrzebujemy. I warto zaznaczyć, że są to specjalne oddychające pokrowce i jesteśmy w 100% pewni, że wilgoć nie dostanie się do środka, ponieważ oddycha nam wszystko i woda po prostu paruje na zewnątrz. Pamiętajcie, że kamperami i przyczepami można jeździć cały sezon, zimą też.
Szanowni, witam Was serdecznie. Na początek porozmawiajmy o talencie do pakowania.
You guys are gonna love this camper because
Mistrz kamperowej miniaturyzacji upakował funkcjonalność pełnowymiarowego kampera w Chevrolecie Suburbanie. Na tej przestrzeni nie tylko zmieściła się romantyczna dusza właściciela, który zamontował sobie w środku LEDowe serduszko. Jest też łóżko, kuchnia z bieżącą wodą, biurko do pracy, a nawet toaleta.
I love this thing. It's nice.
Pytanie, czy kolega planuje też przyjmować gości. Chociaż muszę Wam przyznać, że nie jestem pewien, czy chciałbym odwiedzić przestrzeń, która mieści to ostatnie. Trochę przeraża mnie ta gęsta atmosfera. Szanowni, czemu kampery nie wyglądają bardziej spektakularnie? Na przykład tak. Albo tak, to fantazje projektanta. Cupra to fetysz tego pana. Kiedy patrzę na te projekty, przypominają mi się koncepty samochodów, które potem porównuję z tym, co zjechało z taśmy produkcyjnej. To zawsze jakiś kompromis projektanta z księgowym, ale pofantazjujmy sobie chwilkę. Fajnie byłoby śmigać takim cudem. Z równą fantazją zaprojektowane jest nawet wnętrze. A gdyby tak księgowego uprowadzić i skneblować?